Witam wszystkich. Postanowiłem zrobić taki filmik, ponieważ w ostatnim czasie szukałem kilku wróżek w okolicy naszego miasta i również w naszym mieście i chcę wam powiedzieć, że byłem u trzech wróżek. Niestety miałem taką, wciąż mam sytuację trochę ciężką w życiu. Chciałem się dowiedzieć, jak będzie wyglądać moja przyszłość, ale niestety u wróżek, które byłem, nie znalazłem tej odpowiedzi. I dlatego też chciałem nagrać ten filmik, aby, abyście się po prostu nie dali nabrać na wróżki w naszym mieście, bo to po prostu strata pieniędzy. Ogólnie wróżki biorą około stu do stu pięćdziesięciu złotych za wróżbę. I co tu dużo mówić, no jest to jedna wielka ściema. Po prostu nie idźcie do tych wróżek. Ale e, po jakimś czasie, szukając w internecie, natknąłem się na wróżkę, która jest znana w Polsce, jest jedną z najbardziej znaną wróżek w naszym kraju. No i niestety ona chyba jest ze Szczecina, z tego co wiem. No ja tam nie mogłem do niej dojechać, tak, ale ma taką możliwość, że wróży po prostu przez internet. Ja jej podałem po prostu moją datę urodzenia. Chciała jeszcze zdjęcie dłoni, aby przesłać. I wiecie co? I okazało się, że wróżba, którą mi wysłała, no dała mi wiele do myślenia, bo przede wszystkim powiedziała mi wszystko to, co w tej chwili w moim życiu się dzieje, o chorobie mojego ojca oraz o problemach z moim synem. I napisała mi, jak te sprawy się potoczą. I dzisiaj mija właśnie już prawie pół roku od tamtych wydarzeń, od wtedy, kiedy zrobiła mi tą wróżbę. I muszę wam powiedzieć, że wszystko, po prostu wszystko się spełniło. Tak więc właśnie pokazuję wam profil na Facebooku tej wróżki. Jeśli jesteście zainteresowani, abyście, no jeśli potrzebujecie wróżbę, to naprawdę nie wahajcie się ani chwili. Ta pani po prostu jest niesamowita. Niesamowita. I ja teraz mam zamiar znowu tutaj do niej napisać i też właśnie przy okazji kręcę ten film, aby polecić z całego serca, bo niewiele jest takich osób, które działają tak profesjonalnie. Link do jej profilu znajdziecie pod tym filmikiem, ale też możecie po prostu wpisać te dane, które widzicie, jej imię i nazwisko. I też ją znajdziecie na fejsie. To wszystko. Dzięki za uwagę.